Siemaneczko, ja jestem Grafuch i witam wszystkich bardzo serdecznie i tym razem nie prezentuję wam żadnego gameplayu, ale naprawdę mam coś bardzo, bardzo ciekawego. Otóż dzisiaj pogadamy sobie o wszystkich informacjach i nowościach, jakie ostatnio wypłynęły jeszcze przed wyjściem nowego Call of Duty Advanced Warfare, czyli powiem wam o wszystkich broniach, o wszystkich kamuflażach, o wszystkich mapach e, i wiele, wiele, wiele innych naprawdę ciekawych jeszcze bonusowych informacji, więc nawet starzy wyjadacze koda, którzy się interesują non-stop, co będzie w nowym Call of Duty, mogą tutaj znaleźć informacje, których wcześniej nie wiedzieli, więc zapraszam i zaczynajmy. Dobrze, tak więc na sam początek przejdźmy sobie może do karabinów szturmowych i zacznijmy od ich wymienienia. Jest ich tylko sześć w klasie, co nie jest dużą ilością, ale też ym, ja akurat jakoś z tego ym, jakoś nie żałuję, że jest ich tylko sześć, tak mało, ponieważ ym, to powoduje, że ten balans broni jest bardzo podobny. Im więcej jest broni, tym więcej jest broni słabszych i mniej użytecznych, na które się narzeka. A zostają tylko te, w tym momencie, jak jest sześć, zostają tylko te najlepsze. I pierwszą bronią jest B A L dwadzieścia siedem, o którym już wszyscy słyszeliśmy. Jest to pełni automatyzo-, zautomatyzowany karabin szturmowy, który ma najszybszą szybkostrzelność, największą szybkostrzelność w klasie. Strzela, do tego jest ciekawa rzecz, że strzela szybciej po czasie. To też jest bardzo ciekawą sprawą. Kolejnym karabinem jest A K dwanaście, który doskonale już znamy. Wygląda on naprawdę bardzo, bardzo podobnie jak w Call of Duty Ghost. Kolejną bronią z, również z Call of Duty Ghost jest A R X sto sześćdziesiąt, tylko tutaj jest e, mała różnica względem Call of Duty Ghost, ale to przejdziemy do kategorii ciekawostek. E, kolejnym jest H B R A trzy, też jest to w pełni zautomatyzowany karabin szturmowy, ale pierwsze trzy rundy z Burst Fire są szybsze, co jest ciekawe, i ma najlepszy handling w grze z wszystkich karabinów szturmowych. Kolejną bronią jest I M R, e, strzela cztero, e, rundow-, cztero, czt-, jest to czterostrzałowa broń po prostu. Ma najwyższy damage w swojej klasie, e, i używa jeszcze do tego drukowanej amunicji, to też jest ciekawe. I z tego, co słyszałem, że ta broń jest bardzo dobra. Em, no jestem ciekawy, ja nie jestem zwolennikiem tych burstowych broni, ale, ale zobaczmy. E, kolejną bronią jest M K czternaście, o której niestety nie wiemy nic, ale słuchajcie, w ciekawostkach jeszcze będę wracał do tej broni, więc zostańcie dalej. Dobrze, przejdźmy dalej. Kolejną klasą broni są oczywiście bronie z rodzaju S M G. E, i tutaj na początku mamy K F pięć, która też jest oczywiście, mm, pełną automatyczną bronią i ma najlepszy zasięg w całej klasie. I do tego jeszcze pierwsze pięć, e, strzałów, e, ma największy, mm, swój damage, więc, e, no, ciekawa sprawa.
E, kolejną bronią jest M P jedenaście, niestety nie mamy nic, e, informacji o tej broni. E, kolejna jest A S M jeden, <clears throat> też pełnoautomatyczne S M G. E, jeżeli strzelamy ciągle, to jest ciekawe, jeżeli strzelamy pełnym, ciągłym ogniem, to, e, zwiększa się nasze, zwiększa się nasza celność i zmniejsza się, wiadomo, od razu odrzut, więc, e, opłaca się po prostu strzelać ciągłym ogniem. Kolejną bronią jest S N sześć, też w pełni automatyzowany S M G i ma najlepszą celność w klasie. E, pierwsze trzy strzały, trzy rundy są, e, w-, są, kule wylatują szybciej po prostu. E, kolejną bronią jest S A C trzy i tą broń, co ciekawe, możemy założyć tylko jako akimbo, ale, e, z tego co czytałem już w ciekawostkach i później wam powiem, nie ma się co martwić jak na razie. I ostatnią bronią jest A M R dziewięć, czyli też mamy sześć S M G-ków, też nie za dużo, ale myślę, że zupełnie wystarczająco. Snajper jest <laughs> oczywiście, e, snajperki są moje, moimi znienawidzonymi brońmi i, e, jest ich cztery aż niestety i z tego co widziałem, niektóre są naprawdę, e, mocne. Powraca Lynx, tak samo był w Call of Duty Ghost, tak samo jest i tutaj. Jest, e, snajperka, która się nazywa Morse. Em, i ma najlepszy handling w swojej klasie. Jest snajperka, która nazywa się N A czterdzieści pięć. I jest taka specjalna snajperka, podobno najlepsza, chyba ona jest z największym damage'em, e, ale te informacje nie są jeszcze potwierdzone, no, która się nazywa Atlas dwadzieścia milimetrów. Kolejną klasą są shotguny. Z shotgunów jest, e, są tylko trzy shotguny, więc to jest bardzo, bardzo mało. Myślę, że możemy się spodziewać jakichś D L C, e, skoro tych broni ogólnie jest tak mało. E, I cóż, po-, jest tak, jest TAC dziewiętnaście, e, jest S dwanaście i powraca Bulldog. E, no Bulldog może troszkę martwić, bo Bulldog był naprawdę dobrym, e, S M G-kiem, S M G-kiem, ale nie mamy jeszcze żadnych informacji o tych shotgunach, tylko wiemy, że, e, najlepszą mobilność w klasie swojej ma właśnie TAC dwanaście. Kolejne są oczywiście L M G-ki, które naprawdę L M G-ki przez Call of Duty Ghost zostały znienza-, znienawidzone przez chyba większość graczy, ale tutaj podobno nie mają być tak mocne. Mm, więc przejdźmy od razu do pierwszego, którym jest E M jeden. E, I to jest ta broń właśnie laserowa. E, nie potrzeba tutaj amunicji. E, ona strzela ciągle swoim laserem, jednak może się przegrzać, jak widzieliście, i to dość szybko. Jestem bardzo zainteresowany tymi brońmi i z chęcią sobie naprawdę z nimi pogram, żeby zobaczyć, czy one będą przegięte, czy będą po prostu niedogięte, za słabe. Następnym S-, L M G-kiem, przepraszam, jest Pytek. E, nie mamy żadnych informa-, informacji o nim, o, tak samo nie mamy informacji o Amelii, ale wiemy i pamiętamy wszyscy, Amelii była dość wkurzająca w Call of Duty Ghost. Kolejną ciekawą sprawą jest X M G i te S M G, y, L M G e, też zakładamy jako akimbo, co jest no dość rzadko spotykane, żeby ciężkie, takie naprawdę ciężkie karabiny nosić dwa. I tutaj jeszcze mamy taką wzmiankę, że szybkostrzelność i celność tej broni jest zwiększona, jeżeli przejdziemy w lockdown mode, czyli to wygląda tak mniej więcej, bo ja już widziałem na gameplayach, że jeżeli wstaniemy w miejscu jakby i się przyłączymy na ten tryb, to nie możemy się poruszać, ale celność nasza jest, jesteśmy dokładniejsi po prostu i, i, i szybciej strzelamy, ale nie możemy się poruszać, to jest dużym minusem. Naprawdę dziwnie to, dziwnie to wygląda. Też jestem bardzo ciekawy, bo naprawdę <clears throat> innowacji wygląda, wygląda, że w tej grze będzie mnóstwo, mnóstwo. I ostatnim L M G jest M P M trzy. Jest to Semi-Automatic Plasma Fire. Też dość ciekawe, dość ciekawe, naprawdę różnorodnie to wygląda z tymi klasami i L M G, ale jak wiecie wszyscy chyba nikt ich nie lubi teraz po Call of Duty Ghost. Następną sprawą są bronie specjalne i mamy tutaj kuszę, którą możemy pamiętać na przykład z Black Opsa dwa i mamy oczywiście też e, swoją tarczę. E, tutaj jest dopisek, żeby nie mylić tarczy z, z tarczą z egzozdolności. Kolejna rzecz to są pistolety oczywiście. E, mamy pierwszym pistoletem naszym jest Atlas czterdzieści pięć, jest to półautomatyczny pistolet z najlepszym handlingiem w klasie. Później mamy R W N, R W jeden, o który no dość się mocno boję, ponieważ ten pistolet zabija na kulę, tak jak snajperka na bliski dystans i nawet na taki półdystans widziałem na tych gameplayach różnych. Zobaczymy, jak to będzie działać, ale można, można tutaj mieć pewne wątpliwości, czy nie jest to za mocny pistolet. Kolejną sprawą jest P D W. P D W wraca teraz jako pistolet, nie jest już S M G-kiem, na przykład jak to było w B O dwa. I P D W jest w pełni automatyzowanym pistoletem z najlepszą szybkostrzelnością w klasie. Mam nadzieję, że to nie będzie tak, jak sam, tak samo jak było w B O dwa, że z tych na przykład pistoletów jak z kapa, tak, na kulkę, znaczy no kulkę może nie, ale no dosłownie chwilę można było z całej mapy gościa ściągnąć, więc mam nadzieję, że będą słabsze te pistolety. Nie lubię, jak są pistolety za mocne. I tak samo jak było w Call of Duty Ghost, tutaj też mamy M P cztery cztery trzy Grunge. No cóż, zobaczymy. Pistoletami ogólnie za dużo nie grałem nigdy, więc to mnie tak mniej interesuje, więc przejdźmy do ostatniej już, do ostatniego rodzaju broni. Są to wyrzutnie. Mamy cztery. Pierwsza to jest Stinger M siedem i to jest po prostu zwykła wyrzutnia do niszczenia powiedzmy U A V, czyli innych latających pojazdów. Kolejną sprawą jest Maus. Maus mogliśmy znać w Call of Duty Ghost w killstreakach z rodzaju support. Nie wiem, czy teraz będzie działało to na tej samej zasadzie. Zobaczymy. I mamy jeszcze dwie nieznane wyrzutnie, które pierwsza wygląda tak, jakby to była też jakaś przeciwlotnicza, może bardziej jako jakiś R P G w sumie. A ostatnia wygląda coś w rodzaju takiej wyrzutni granatów, granatników, może senteksów. Tak jak w Ghostie była ta, ta wyrzutnia, co dwa senteksy można było strzelić. W B O dwa był taki killstreak, gdzie mieliśmy właśnie taki, tak, przepraszam, taki scorestreak, gdzie mieliśmy wyrzutnię granatników i to mi wygląda na coś takiego właśnie. Teraz wam powiem o wszystkich scorestreakach i troszkę o niektórych ciekawych attachmentach do nich, bo jak wiecie, mamy attachmenty do scorestreaków, tak więc oczywiście pierwszym scorestreakiem jest U A V, który mamy za czterysta punktów. Za sto pięćdziesiąt punktów więcej możemy dostać attachment, który daje nam to, że dostajemy piętnaście dodatkowych punktów za każdy kill dokonany przez naszych teammateów. Za dwieście punktów mamy ciekawą bardzo rzecz, bo mamy Scrambler, Scrambler, czyli gdy puścimy wtedy U A V, to mamy od razu counter U A V. Za sto punktów mamy dłuższy czas U A V. Za sto punktów inne mamy szybkość, jaką się nam odświeża nasze U A V. Za dwieście punktów pokazuje nam nie kropki, tylko trójkąty, tak jak to było w przypadku Orbital V SAT, lecz to nie jest ciągłe pokazywanie trójkątu, żebyście nie myśleli, że to jest typowy Orbital V SAT, tylko to jest po prostu odświeżane co chwilę, ale może być też to odświeżanie przyspieszone, więc naprawdę można pokombinować z tymi U A V. U A V może być, może się okazać, że U A V jest po prostu najdroższym score streakiem. Kolejną sprawą też bardzo ciekawą jest Threat Detection. Otóż po puszczeniu U A V przez dziesięć sekund widzimy wrogów przez ściany, tak jakby byli powiedzmy na Oracle, więc to też jest dość mocne. Za kolejne inne trzysta punktów możemy zdobyć Orbital i to nie działa jak Orbital V SAT, tylko to działa w ten sposób, że zamiast samolotu U A V mamy z satelity, przez to nie może być zestrzelona, czyli U A V nie może być zestrzelony i, i ciągle będziemy przez ten okres minuty prawdopodobnie widzieć naszych przeciwników, chyba że użyją U A V razem ze Scramblerem. To, to jest jedyna rzecz, która może nam to zniszczyć. I oczywiście mamy support, czyli po prostu nawet jak zginiemy, to i tak punkty się dalej dodają. Kolejnym scorestreakiem jest Recon Drone. Nie mamy o nim za bardzo informacji. Tutaj tylko piszę, że, że ten Recon Drone jest, może być bardzo podobny do tego z M W trzy, ale to jest jeszcze niepotwierdzone. Kosztują czterysta punktów. Kolejnym scorestreakiem jest Orbital Care Package. Bardzo znany scorestreak. Chyba tylko w Ghostie nie występował. W Ghostie występował jako Field Order i był troszkę skopanym. Idea była dobrze, ale troszkę źle to było rozwiązane. A paczka, naprawdę paczka to jest fajny, fajny scorestreak. Możemy do tego za dwieście punktów dodać moduł, który poprzez podwójne naciśnięcie da nam możliwość zmiany te, tego, co dostaliśmy w paczce. Możemy dać sobie następne dwieście punktów i mieć lepszą szansę na lepsze score streaki.
I oczywiście support, czyli jak zginiemy, to i tak nam się zalicza. Kolejna sprawa, Assault Drone, też nic nie wiemy, ale być może będzie to tak coś wyglądało na coś takiego jak Vulture w Ghostie, a może coś będzie lepszego nawet jak Gryphon albo Dragonfire w B O dwa. Zobaczymy, za pięćset pięćdziesiąt punktów. System Hack jest za sześćset punktów, nic o nim nie wiemy, ale ja podejrzewam, że jest to coś w rodzaju systemu E M P w B O dwa. Kolejnym scorestreakiem jest działko, zdobywamy je za sześćset punktów. Możemy sobie tutaj dodać rakiety za sto punktów, za inne sto punktów zamiast rakiet lub tam powiedzmy naboi możemy dać broń, broń laser, laserową, przepraszam. Za kolejne sto punktów możemy zdjąć sobie to działo z naszego działka i z nim chodzić. Za trzysta sześćdziesiąt, za sto następnych punktów możemy sobie dać taki attachment dość ciekawy bardzo, że działko się obraca o trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła, czyli nie patrzy w jeden region tak jak to było wcześniej, tylko się obraca dookoła. I to jest bardzo dobre, bo, bo wtedy naprawdę można postawić takie działko gdzieś na środku mapy i ona kosi po prostu wszędzie. Za sto punktów inne możemy dać sobie też dość ciekawy attachment, jest to Heavy Resistance. Po prostu nasze działko jest mocniejsze, potrzebuje, wrogowie potrzebują więcej kul, żeby je na przykład zniszczyć. No i oczywiście support jak zawsze. Kolejny killstreak to jest X S jeden Vulcan. I to jest po prostu kierujemy, kierujemy naszym satelity takim naszym ogniem. Możemy raz strzelić, ale gdy sobie dodamy moduł Overcharge, to zwiększamy moc tego strzału laserowego. Gdy dodamy Light Show, to mamy trzy takie jakby promienie z, z, naszego, z naszej orbity. Jeżeli do-, dodamy Extra Burst, to możemy strzelić dwa razy i to są jedyne na razie znane attachmenty. Kolejny scorestreak Missile Strike za sześćset punktów, też za bardzo e, o nim nic nie wiemy, ale tutaj napisali, że może być on podobny do Typhon Missiles. E, nie wiem o za bardzo o co z tym chodzi. To jest po prostu taki zrzut rakiet, e, powiedzmy, na jakiś dany punkt. Kolejną sprawą jest Bombing Run. Nie wiem, czy to nie będzie czasem coś podobnego do Harriera, bo możemy go wezwać i on sobie będzie gdzieś stacjonował na jakimś punkcie mapy. Możemy dodać tutaj taki moduł attachment dodatkowego, dodatkowego samolociku jakby. Możemy dodać sobie flary, żeby przeciwnicy nie mogli nas namierzyć z rakiet. Możemy dodać sobie za trzysta punktów, co prawda aż, ale że ten samolot będzie nam rzucał paczki. I za, a za sto punktów możemy zrobić ten samolot niewidzialnym na radarze przeciwników. Bardzo, bardzo ciekawy killstreak, scorestreak, przepraszam. Jestem, jestem też ciekawy, jestem naprawdę ciekawy wszystkiego, co tutaj będzie. Kolejną sprawą, przechodzimy dalej, jest Warbird. Jest to Kontrolowany samolot, gdzie możemy za trzysta punktów dodać rakiety do niego, agresję, możemy, to jest, do, to jest dobre, za trzysta punktów możemy spowodować to, że on będzie sam latał i zabijał nam przeciwników, czyli będzie coś na wzór Kobry powiedzmy, czy Hinda. A za następne trzysta punktów, co akurat to mi się nie podoba i nie będę raczej tego używał, możemy zaprosić naszego kumpla, żebyśmy sobie razem polatali i we dwóch strzelamy. Przedostatnim już killstreakiem jest X jeden, X S jeden Goliath. Jest to taki, wiecie, typowy tytan. Możemy tutaj, kosztuje osiemset punktów. W ogóle te scorestreaki są tanie, bo osiemset, maksymalny kosztuje tysiąc, więc warto zauważyć, że one są tanie. Jeżeli na T D M flag jest za stówkę, no to to jest osiem fragów tylko, czy na przykład za najlepszy dziesięć, więc to nie wydaje się być trudnym, trudną rzeczą do zdobycia, no ale zobaczymy, jak się też będzie grało. I wracajmy do tego Goliata. Za sto punktów mamy perk Recon, który pokazuje nam ruchy i strzały naszych przeciwników. Później mamy Trophy. Co jest bardzo ciekawe, że niszczy to granaty i rakiety, które są wystrzelone do nas. To jest bardzo dobra sprawa, bo ten Goliat na pewno będzie atakowany dość mocno i w pierwszej kolejności. I mamy jeszcze do tego Homing Rocket za też za sto punktów. Możemy dodać sobie rakiety strzelające, samonamierzające. Jest jeszcze, mamy zdjęcie, że jest jeszcze dodatkowy attachment i pewnie będzie w tych różnych scorestreakach też jeszcze więcej tych attachmentów. To są jedyne, które znamy na tą chwilę. Ostatnim scorestreakiem jest Paladin. Jest on właśnie za tysiąc punktów aż. Jest to taki typowy gunship samolot. Jak, jak to był właśnie Gunship, jak to jest Helo Pilot teraz w Ghost, jak to był może V TOL w B O dwa. Attachment, jakie możemy dodać tutaj, możemy, możemy dodać sobie laserowo namierzone rakiety, możemy sobie dać lepsze działko, większe, z lepszą amunicją i możemy również zaprosić swojego kolegę do polatania tym, z czego nie będę akurat chyba korzystał. Przejdźmy do map. Mapy mamy, mamy przedstawione sześć map, które mogliśmy obejrzeć sobie, jeżeli nie widzieliście, to na pewno w necie, na YouTubie gdzieś znajdziecie. Jest to Ascent, Defender, Biolab, Recovery, Retreat and Riot. E, słuchajcie, no o tych mapach za dużo nie można powiedzieć jeszcze, bo nie wiadomo, jakie będzie było flow. Na tej mapie Retreat, jeżeli dobrze pamiętam, jest ciekawa. Nie, przepraszam, na Recovery jest ciekawa sprawa, ponieważ w połowie meczu zamykają się pewne drzwi i pół mapy odcinają. Zostajemy tylko na połowie, na jednej połowie mapy. Jeżeli zostaliśmy na tej drugiej połowie mapy, to zginiemy zaraz i się zrespimy i tak na tamtej, ponieważ jest wybuch wulkanu. To jest dość ciekawe. Na mapie Defender ta woda, wiadomo, fala przepływa, to też już widzieliście. <clears throat> Warto zauważyć, że bonusową mapą jest, która się nazywa Atlas George, jest to mapa przerobiona z Koda czwórki Pipeline.
E, ja osobiście nie grałem w Koda czwórkę, nic mi ta mapa nie mówi, ale mam nadzieję, że będzie fajna i dobra i będzie dobrze przerobiona. Map ogólnie jest trzynaście plus właśnie to dodatek. No i oczywiście najważniejsza sprawa, która ostatnio wypłynęła, e, jest to D N A Bomb. Słuchajcie, czyli to jest coś takiego jak identycznego jak K E M Strike, jak Moab, tylko że nie za dwadzieścia pięć killi, czy lub za dwadzieścia cztery z hardline'em, tylko za równe trzydzieści killi z broni, czyli za trzydzieści gunstreak jest dostępny. Nuclear, jak już dobrze wiecie, jest dostępny za trzydzieści killstreak, czyli za trzydzieści zabójstw bez zginięcia, nieważne czy to ze scorestreaków, czy to z granatów, broni, czy czegokolwiek. Tutaj, żeby zdobyć tą bombę, naprawdę super, bardzo fajnie to twórcy przemyśleli, przemyśleli. Ja myślę, że będę się starał zdobyć kiedyś taką D N A Bomb, ale zdecydowanie skupię się na nuklearach, bo, bo to mnie chyba będzie bardziej bawić. Zdobywanie scorestreaków i, i tych odznak nukleara będzie <clears throat> zdecydowanie przyjemniejsze, bo takie <clears throat> D N A Bomb, no kurczę, trzeba trochę czasu poświęcić na to, żeby zdobyć, trzeba trochę mieć umiejętności i trzeba się naprawdę no, wkurzać nieraz, bo jest to trudne i to jest typowo dla tryhardów, a, a ja chciałbym odejść od takiego trochę tryhardzenia na maksa, jak to miało do tej pory miejsce w Ghostie, gdzie pró-, po prostu próbowałem być tryhardem, ale chyba jestem za słaby. Kamuflaże, słuchajcie, mamy siedemnaście kamuflaży. Nie będę ich tutaj wam wymieniał, wymienię trzy ostatnie, bo tak, mamy złoto oczywiście, czyli podejrzewam, jak z-, zrobimy wszystkie kamuflaże, to odblokujemy broń na złoto. Później mamy diament, czyli pewnie jak zrobimy, e, wszystkie kamuflaże na złoto, wszystkie bronie na złoto w danej klasie, to zdobędziemy diament, ale mamy jeszcze royalty. E, słuchajcie, to może być ciekawe, nie mam pojęcia, jak to będzie, tak sobie się zastanawiałem, czy to może być coś na przykład dla ludzi grających w tych Clan Warsach, czy tam ligach. E, czy to może być jakiś kamuflaż, który jak odblokujemy wszystkie diamenty. Nie mam bladego pojęcia, co to będzie, ale jestem naprawdę zainteresowany. Kolejną sprawą są tryby. Tryby są naprawdę super, są jedne z, jedne z najciekawszych trybów, jakie w ogóle widziałem. Przede wszystkim tak, Team Deathmatch, wiadomo, mój ulubiony. Kill Confirm też lubię. Free for, for, Free for All uwielbiam. Momentum, zobaczymy, to jest nowy tryb, yy, który jest przeniesiony oczywiście ze starszej części koda, ale naprawdę może tam się dziać rzeźnia. Domination, wiadomo, też sobie czasami można zagrać. Search and Rescue, ja rozumiem, że to jest tryb dla tych ludzi, dla niektórych ludzi, bardzo wielu ludzi nawet bym powiedział, tych bardziej takich L M, M L G, tak, ale ja tego trybu nie, nie gram w ogóle, nigdy nie grałem, nie będę grał pewnie. Hardpoint to mnie też bardzo cieszy. E, Capture the Flag też czasami sobie lubiłem zagrać. Search and Destroy to tak samo jak Search and Rescue, to też mnie nie interesuje. Uplink, Uplink, no obawiam się tego trybu, raczej nie będę w niego grał, bo myślę, że to może być tak skopane jak Blitz. W Ghostie, Gun Game to wiadomo, zawsze jest fajna zabawa i również Infected jest fajną zabawą. Oczywiście mamy też tryby w Em, e, Dla hardcore'u są cztery tryby, będzie to Team Deathmatch, Kill Confirm, Dominacja oraz Search and Destroy albo Search and Rescue, któryś z tych dwóch. Em, Słuchajcie, i mam jeszcze parę tutaj takich ciekawych informacji, kilka sobie podkreśliłem, o których chcę wam powiedzieć, że na przykład A R X sto sześćdziesiąt jest trzystrzałową bronią, czyli strzela burstem, to jest bardzo ciekawe. Em, M P jedenaście ma taki, taką samą animację przeładowania jak C B J M S w Ghostie. E, M jeden Quantum, e, wygląda na broń, która jest bardzo dobra na krótki dystans, ale bardzo słaba na daleki dystans. E, kamuflaże odblokowuje się bardzo podobnie jak w Black Opsie drugim. E, bardzo ciekawa rzecz, Exo Stim, czyli ta jedna ze zdolności egzoszkieletu, pozwala przetrwać dwa strzały snajperskie. Co ja sobie o tym myślę? Słuchajcie, ja na początku myślałem, że nie będę używał w ogóle tych zdolności egzoszkieletu, ale teraz jeżeli wiem, że mogę przetrwać strzały snajperskie, ale naprawdę nienawidzę tych snajperów, wiecie o tym dobrze, to mm, no, to się zastanowię nad tym jeszcze, głęboko się nad tym zastanowię, naprawdę mnóstwo jest możliwości w tej grze, na to wygląda przynajmniej i, i, i będzie ciężko z wyborami. Dalej, M K czternaście wygląda na bardzo mocną broń i możliwe, że będzie overpowered, czyli będzie za silna, silniejsza od innych. E, S A C trzy, czyli ta broń, o której wam mówiłem, że to jest, e, broń, która działa tylko w systemie Akimbo, czyli dwie mamy. E, ma bardzo mały, e, fire rate, czyli ma bardzo małą szybkostrzelność, podobną do Remingtona R pięć z Call of Duty Ghosts. N A czterdzieści pięć snajperka ma, dwa s-, e, sk-, ma dw-, ma dwie kule w magazynku i jest dwustrzałową bronią. Nie wiem, jak to ma wyglądać, czy ona strzela dwie kule, jedna zaraz po, drugo-, po drugiej, czy możemy bez żadnego odrzutu, bez niczego przeładowania, em, strzelić jedną i za chwilkę na przykład następną, cały czas mając perfekcyjnie celownik na targecie. E, trochę mnie to boi, bo, boli, bo boję się tego też, bo snajperek nienawidzę, jeszcze raz to podkreślę, zawsze to będę podkreślał, a to wygląda na dość mocną rzecz. E, standardową bronią w Infected będzie Bulldog oczywiście i z tego, co jeszcze tutaj wiemy, że Bulldog jest bardzo, bardzo podobną bronią, tak jak było to w Call of Duty Ghost. Wygląda to mniej więcej, że dziewięćdziesiąt procent jej wszystkich umiejętności oraz wyglądu wszystkiego, co z nią związane, jest po prostu kopiuj wklej z Ghosta. E, są, e, występują Point Blank Medals, ale to już widzieliśmy wcześniej. Em, mapa Green Band wygląda jak mapa Maze. Nie wiem, skąd jest mapa Maze, nie za bardzo kojarzę, ale na pewno starsi gracze będą wiedzieć. E, listy dla graczy e-sportowych to tryby, które będą w, dla graczy e-sportowych, to jest Hardpoint, Uplink, S, Search and Destroy oczywiście, Capture the Flag i Momentum. S dwanaście jest pełnoautomatyczną bronią.
E, to jest bardzo fajne, to mi się podoba, bo kamuflaże będą dużo, dużo trudniej dos-, dostępne, trudniej, trudniejsze do zdobycia niż to było na przykład w Ghostie. No w Ghostie w sumie tylko jeden był bezsensowny, czyli te wychylania, a reszta to była dość łatwa do zrobienia. Tutaj jest na przykład coś takiego, że musimy zdobyć pięćset dalekich strzałów albo pięćdziesiąt medali Bloodthirsty, czyli pięć killi bez zginięcia. To naprawdę, e, nie, nie będzie takie łatwe i zmusi nas do dłuższego grania. Em, to tak się zawiązuje wszystko ze sobą, więc, e, myślę, że ta gra będzie dobra i będzie nam się fajnie w nią grało. Słuchajcie, wiemy, co to już jest Nanoswarm, albo przynajmniej podejrzewa, takie podejrzenia są, że jest to jedna z, jeden z attachment do, e, Missile Strike Score Streaku. Em, dlatego, bo wszyscy się zastanawiali, bo w jednym perku była właśnie odporność na Nanoswarm i tutaj pewnie będzie można dodać taki Nanoswarm. E, jeszcze to nie jest potwierdzone, więc, y, mamy już jakieś podejrzenia. E, broń A M R dziewięć jest pięciostrzałowym S M G. Dość ciekawe, nie widziałem jeszcze żadnego pięciostrzałowego S M G, ale zobaczymy. I tak jak, e, było to w, w Call of Duty Ghost, też mamy pistolet M P cztery cztery trzy Grunge, tylko że on jest tutaj w pełni automatyczny. E, dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Ja zawarłem tutaj w tym materiale wszystkie informacje, jakie do tej pory wiemy o broniach, o mapach, o kamuflażach i o wszystkim. Mam nadzieję, że, e, wyciągnęliście tutaj jakieś nowe, ciekawe informacje, że troszkę więcej o tym wie-, wiecie, o tym kodzie. I to wszystko. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Yo!